Na młodzieżowe rekolekcje Ruchu Rodzin Nazaretańskich przyjeżdżamy dla Boga i dla ludzi. Dla osoby, która jest z nami po raz pierwszy, czas spędzony we wspólnocie może być żywym dowodem na zwyczajność ludzi wierzących. Wbrew temu, co często myślą o nas nasi rówieśnicy, wcale się tak bardzo od nich nie różnimy. Na co dzień, tak jak oni, mamy swoje marzenia, problemy życia codziennego, ale też pasje i zainteresowania, w których możemy się tutaj spełniać poprzez różnego rodzaju warsztaty. Wyniki naszej pracy pokazujemy innym, dzięki czemu możemy mówić o Bogu w swoim języku, poprzez taniec, śpiew, przedstawienie bądź prace plastyczne. Dla mnie jest to też wspólnota młodych ludzi, mających w sobie bardzo dużo radości. Jest to miejsce, w którym zawieramy przyjaźnie na dłużej niż jeden wyjazd, a relacje zbudowane są na silnym gruncie, bo ludzie, którzy tu przyjeżdżają, kierują się tymi samymi wartościami w życiu. Wiemy, że możemy na siebie liczyć i że nie jesteśmy sami. Dlatego jest to miejsce, gdzie czujemy się dobrze i gdzie chcemy wracać.
Ale chyba najistotniejszą płaszczyzną, jaką zajmujemy się w ruchu, jest rozwój naszej relacji z Panem Bogiem. Naszą codzienność tworzą i wypełniają adoracje Najświętszego Sakramentu, konferencje, świadectwa, medytacja Słowa Bożego i przede wszystkim Eucharystia. W obecnej sytuacji, gdy nie możemy się spotkać, także nie pozostajemy bierni. Młodzież z Laboratorium Wiary w Płocku pod opieką księdza Jacka zorganizowała internetowe rekolekcje. Codziennie od Niedzieli Palmowej do Niedzieli Zmartwychwstania w swoich domach słuchaliśmy konferencji, braliśmy udział w grupkach dzielenia i łączyliśmy się na wspólnej modlitwie, która trwa nadal, jak i wiele innych inicjatyw podjętych w tym czasie. Na koniec zostawiamy piosenkę nagraną przez młodzież z Płocka i film z rekolekcji w Jastarni z dwa tysiące siedemnastego.
Nie umrę, a będę żył. Nie umrę, a będę żył. Będę głosił Twoje dzieła. Będę głosił Twoje dzieła. Nie umrę, a będę żył. Nie umrę, a będę żył.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.